Siema, z tej strony Seba z PoxStore, a dzisiaj otworzymy oto. Czyli set boxa Brothers War. Będziemy szukać... Nie będziemy tego szukać, nie będziemy szukać Transformersów, nie będziemy grać e, a, e, ambulansem w E D H, chociaż są pewnie ludzie, którzy by chcieli grać ambulansem albo karetką, inną karetką, albo może samochodem policyjnym w E D H mieć jako tego. Dobra, skończmy ten temat. Pogramy, zobaczymy sobie set boxa. Ktoś mnie chciał ograbić z tego boxa i mu się to powiodło. Innymi słowy, otworzymy sobie z pewną osobą. Pozdrawiam cię, Maćku, na filmiku. Siema, siema. Tak, ukradłeś mi pół boksa. No to dobra, no to niech ci będzie. Otworzymy sobie po piętnaście e, boosterów z Maćkiem, ale jako że ja tak nie lubię na sucho otwierać boosterów, to osoba, która trafi najmniej mythików, dostanie dodatkowego draft boostera, którego nie otworzymy, po prostu ta osoba dostanie go do ręki, więc easy cheesy. Mamy dobrą pulę. Box za ponad pięć stów i jeden boosterek jako nagrodowy. Jest git. Musieliśmy sobie to dopracować, bo tutaj toperów nie ma, więc mamy topera, co nie? Więc tak to, tak to zróbmy. Ale za to dostaliśmy karteczkę z usztywnieniem dla topera, który nie egzystuje. Mit Mishra, Mit Urza. Może wejdziemy na jakiś portal, portal randkowy i wpiszemy Mishra albo Urza. Ciekawe, co nam wyskoczy. Może ktoś się, ktoś się przebrał na przykład za niego i będzie można sobie tam porozmawiać z nim. Dobra. Słuchajcie, przejdźmy do rzeczy. Jako że, jako że ja to, to jest w ogóle pierwszy ten, pierwszy set box, którego otwieram, nie wiem, czy jeszcze jakiegoś otworzę. To... Ale ja już jestem ogarnięty. Ja jestem po prepakach. W tym momencie, w tym momencie filmik z prepakami mi się renderuje. Jak wy to oglądacie, to już pewnie filmik dawno z prepakami jest. Mam nadzieję, że się nie zepsuł czy coś. Se trochę przetasuję. Także wiem, jaka jest pula z prepaczek. Już trochę ogarniam karty nawet. Commonów i uncommonów nie czytam, bo... Because... Tam chyba jakieś na pre, na, na pre z preboxów mi się tam jakieś kilka skojarzyło, które były fajne, ale tak poza tym poczytamy sobie erki, jak jakaś nowa się trafi, żeby nie było, żeby była spójność. Pyk, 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 pyk. Pięć, pięć. <clears throat> Wow, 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 wow. Pięć, pięć. Dwa, raz. Pięć. Proszę bardzo. Prawa strona to strona Maćka. Lewa strona to moja strona. Jedziemy z tym koksem. Będziemy otwierać sobie symula... Sy, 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 symu, sy, nie wiem, jakiego słowa chciałem użyć. Chodziło mi o to, że raz to, raz to. Znajdźcie sobie w słowniku, dopiszcie sobie, nie wiem, ocenzurujcie mnie. To jest booster Maćka, czyli jest po prawej stronie.
This one. To, dobra, nie uderzajmy, bo to jest booster Maćka, więc moimi możemy uderzać. Dobra, jedziemy z tym koksem, zobaczymy. Kto, kto więcej czy kto mniej mythików? Już zapomniałem. Zróbmy kto mniej mythików otworzy, żeby dostał tego, żeby było tak, wiecie, fair. Słabo ci się trafiło, to masz w nagrodę. Dobra, to po kolei. Token, wszystko po tej stronie będę kładł, to będzie widoczne w miarę. Dobra, token możesz iść poza, poza skalę. Obrazki też nas nie interesują, dziękuję. To jest zagadka, zanim w ogóle dalej pójdę i będzie szybko, to to jest dla mnie zagadka, której ja nie jestem w stanie rozwikłać. Jak widzieliście na prepaczkach, w draft boosterach nie ma basiców. Jak się trafi basic, to zabiera slot commona. Czyli jest, jak chcecie trafić basica, to jest dziewięć commonów i basic, ten full artowy. Za to do set boosterów wsadzili basiki zwykłe. I, I just don't get it. Po prostu nie rozumiem, totalnie. <laughs> Zostawmy to tak, jak jest. Ok, zaczynamy. Mamy commoniki. Połóżmy to jakoś tak, żeby były widoczne erki i opcjonalnie coś innego. Mamy też uncommoniki. To jest rak formatu. Nienawidzę tej karty po prostu. Trample players, players can, can't gain life. Ok, mamy jeszcze jeden przedruk i mamy Psychosis Crawler w wersji Blueprint. Nice, nice, nice. Dobry start, dobry start boxa. Automono... Autonomous... Język mi się plącze. Assembler. Mm, okej. O, u, a, u, jest foil jakiś. A, come on! Come on, to mogło być coś dobrego. To mogło być coś dobrego. Ale mamy za to foila takiego, ale ładne są te foile. Mój booster. Przewalczymy to jakoś. O, hmm. Hmm, okej. Dobra. Moje obrazki. Ho, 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 ho. <laughs> Jestem zaszczytnym posiadaczem Basica. Dobra. Halo. Pup. Dobra, już działasz? Dziękuję. Okay. Commoniki. U, mam znacznie więcej commonów. Uncommon. Zostawcie te graveyardy w spokoju, ile można. Eee, to jest fajny uncommon. I uwaga! U, mm, zasłużyłem sobie na Elsewhere Flask. Mhm, aha. I R K, oh god. Czytałem to na początku, myślałem, że jest dobre, a po czym zobaczyłem tego koszt i nie, nie jest dobre. I common. Uu. Nie mam nawet na ciebie slota, leć gdzieś tam. Maciek, twój booster?
<laughs> Mamy jakiś dziwny, <laughs> dziwne, dziwną sytuację. Mm, mm. A czekajcie, to token jeszcze jest. Nie ma, nie ma the list na razie, dobra. Tam było napisane na paczce, że co dziesiąty booster ma kartę Transformersa, ale tu się nie trafiają te fioletowe Transformersy, to ładne, więc... Dobra, uuu, trzy commony i już od razu uncommony. Dobra, dobra, dobra. Dobra, i mamy, uwaga, świetnie, to może będzie playset. Dobra, świetnie, cudownie. Ereczka, Loran the First Path. Czekajcie, ja to powinienem to tak może... Dobra, wszystkie tam. Nie, nie mogą wszystkie. Dobra, i tak mytiki się tylko liczą. I na końcu Uncommon Foil. Mhm. Aha, mhm. Mój booster. Mm, ja trafiam dobre te. Dobre z tymi. O, basic. O, mam kartę z The List. Um, chyba źle wyciętą, bo jest już cała pogryzdana. Świetnie, Wizardzie, świetnie, dobra. Mamy Foresta. Eee, nie, whatever. Ok, jedziemy. Jakoś mniej kart jest chyba, bo tak wziąłem ten. No, mamy Chromatic Stara. Okej, no. Czekajcie, czemu mam... Czemu są... Czemu, czemu jest jeden po drugim teraz? Nie wiem, I don't get it. Dobra, Scrap Trawler. Później jest R K, Mishra's Command, tego nie widziałem. Choose two na Sorcery X. Um, okej, Dispel X to target creature. It's not really, <laughs> not really good, I think. Jest też common, uwaga, najważniejszy. A. A. <laughs> Mogę sobie dorysować kartę z The List, jak chcecie. Dobra, booster, booster Maćka. O, Maciek też pewnie ma to. Albo ma prawdziwą z The List. Dobra, zostawmy tak. A kurcz, o, mm. Maciek ma z widelcem. Z, ten jest dobrze. Mamy też <laughs> foil basica. Te basiki w tym set boostera są dowcip jakiś po prostu. I że ich nie ma w Dropboxie. Jezu, zostawcie tą kartę. Po co ją wydrukowaliście? O, a! No, Maćka się już liczy mythic pierwszy. Goldback. Nie wiem, czy Maciek lubi Transformersy, ale może mieć żółty, żółty samochodzik jako, e, jako swojego komandera. Yeah, why not? Jest i pierwszy mythic. Dobra, czekajcie, weźcie się wszystkie przesuńcie w cholerę stąd, bo to, to, to bijemy się na mythiki. I Chromatic Lantern. To już jest do, bardzo dobry booster. I Underground River. Ej, to jest bardzo dobry booster. I Uncommon Foil i <laughs> No the list for us. Dobra, mój booster. Hmm.
Jeden mythic. Na razie Maciek wygrywa. <clears throat> Dobra, mamy panienkę na arcie. Mamy basica, najważniejszy slot w całym boosterze. Dużo commonów. Mniej uncommonów i Soulguide Lantern, ok. R K, Visions of Phyrexia, nie widziałem jej. At the beginning, exile the top card, you may play that card. At the beginning of end step, play. Całkiem ok. Zgadnijcie, do jakiego formatu. Tak zgadliście, do Commandera. Eee, Steel Exemplar na foilu, zero mythików. Maciek, czas na twojego boostera. Wow, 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 wow. Dobra. Token poszedł. Piękna Titania. <laughs> Foil Basic. Będzie mnie to bawić za każdym razem. Commony. Uncommony. I wow! A Maciek dobre trafy ma. Mamy Thorn of Amethyst w wersji Blueprint. Mm, nice, nice. Uj, mamy Mythica. Uuu, Mishra. Uuu, Maciek zaszalał w tym boosterze. To jest ten Mishra, który się meltuje. No, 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 no. Czuję, czuję, czuję w plecach przegraną powoli. Powoli, powoli czuję, że coś nie tak. A jedziemy dalej. Mm, proszę. <laughs> Basic. Z tyłu jest token. Nie wiem, nie, nie widziałem żadnej karty z listy jak na razie. Może zrezygnowali. Może już w tych set boosterach nie ma. Nie wiem. <laughs> Mmm, Springleaf Drum, nawet blisko Mythica nie stało. Jest też R K, żeby nie smutno nie było czy coś, nie wiem. I jest też Common Foil. Maciek, twój booster. Czy dalej będziesz szalał? Zobaczymy. O! To chyba z Plainsa. Uuu! Nawet wyglądają nieźle te basiki foilowane. Dobra, jedziemy dalej. Hmm. No, Maciek <laughs> zdecydowanie zaszalał. Teraz ma... Okej, teraz ma karetkę pogotowia, więc e, można sobie e, samochodowy tribal zrobić. <laughs> Można mieć już karetkę albo żółtego, <laughs> żółty samochodzik. I to jest trzeci mythic. Aktualnie chyba już przegrałem na tym stopniu. Wydaje mi się, że już się nie odbuduję z trzech mythików. O, czekajcie, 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 czek, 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 czekajcie. Yup, yup, that's the one. Yeah? Mhm, tak. To Exodia. Proszę bardzo, to ona. Cała i cała w sobie. Proszę bardzo. Czekajcie, nawet są dobrze wydrukowane. Właśnie, bo to trzeba uważać. Jak jest źle ramka wydrukowana, to się... Dobra, nie pokrywa się w stu procentach, ale jest okej. No dobra, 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 dobra. Czekaj, bo już się pogubiłem. Mój. trzy do zera jak na razie. Powiedziałbym, że raczej mecz już jest zakończony. Ale kto wie, kto wie. Kto wie, co tu może się wydarzyć jeszcze. <laughs> Dobra, basic sio. Jedziemy. Commony i uncommony. Mm, dobry jestem. Uncommon foil. <laughs> R K, bo czemu, bo czemu miałby być Mythic? I Uncommon, ale całkiem nie najgorszy, bo to coating wersji tej blueprintowej. Maciek, czas na twój booster. O, może jest The List, może, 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 kto wie, więc na pewno basic. Mm, już od razu uncommony, szaleństwo i, okej, <laughs> okay, sorry, i uuu, Mishra's Bauble, no no, te trafy są całkiem niezłe. Jest R K i jest, o, Maciek zaszalał, Maciek ma nawet drugiego foila trafił, ale tym razem ma nawet R K foil. No, <laughs> why, why this should be a list? No, powiem wam, że te trafy są u Maćka całkiem niezłe, jeżeli chodzi o, mm, o karty z Archive. Tu mamy może znowu szansę na The List, chociaż nikt na to nie liczy. Dobra, jedziemy. Mhm. Okej, okej. Czekajcie, ja się cieszę z tego, że Maciek ma więcej mythików, ale to ja dostanę tylko boostera. A czekajcie, ten booster jest już mój w sumie i tak. It doesn't matter. Dobra, co nie zmienia faktu, że teraz ja mam znowu dwa. Nie rozumiem tego rozlokowania w tych, w tych boksach. Po prostu nie kumam. <laughs> Jeszcze na dodatek dwa uncommony, że, żeby nie wiem, żeby mi dobić. Ale mam mythika! Search Engine, Search Engine. Okej, why not? I... Mm, yeah, mm, yeah, whatever. <laughs> Idź tam do basiców, nie wiem, poprzytulaj się do nich. Teraz czas na booster Maćka. Ej, ale chociaż jakbym prze- jak miałbym przegrać, to nie przegram do zera, bo jest trzy jeden. Uuu, nice. To Scrap Trawler chyba, jeżeli się nie mylę. Jeszcze foil basic popędzany. Uhuhu. Matko, ile to jest artefaktów. <clears throat> Aktualnie wszystkie, wszystkie commony i uncommony to artefakty. Wszystkie! Dosłownie. What? Jest R K. Jest Painful Quandary. Uuu, pieniądze. To są pieniądze. Z dwie dychy pewnie teraz kosztuje, albo mniej będzie kosztować, ale jest zawsze coś. Mm, I jest The List. Ło, Spectral Force. Okej. No chociaż to nawet nie jest takie, nie jest, nie, nie jest takie tragiczne, jak mogłoby być. Dobra, mój booster. Time for it. Wow! What the fuck is this shit? Nie wiem, nie ogarniam się w ogóle w, w tych, w Transformersach Laserbeak? I don't get it. Dobra, jedziemy. Mhm, okej, okej, okej. <clears throat> Commony.
Bardzo dużo commonów. Pięć chyba było. Teraz uncommony. I uwaga. O, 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 czekajcie. Dwa Mishra's Bauble trafiliśmy na boksa? Ej, to jest całkiem nieźle moim zdaniem. Mogę się mylić. O! Też mam grywalną erkę. Diabolic Intent. Karta, która nie powinna być gry, yy, drukowana do standardu moim zdaniem. I Symmetric Matrix. Okej. Maćku, czas na twój booster. trzy do jednego Steel. Ale chociaż się, chociaż się jakoś nałożyliśmy z tym Mishra's Bauble. Yy, że chociaż mamy po jednym, żeby nie było. Dobra. Tyk, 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 tyk. Okej, gdzieś tam. Później sobie to uporządkuję. Yy, I Jalum Tome w wersji Blueprint. Okej. I R K. Urza's Command. Tą kartę już widzieliśmy. I Common, because why not? Uh, mój booster. O! Mamy Ashnod's Altara z podpisem. Fajny art. Fajnie, jakby mi się ten Ashnod's Altar trafił. O! Jeszcze mam Plainsa. O, to może być dobry booster. O, z tyłu mamy Weird Constructa. Really weird. Ok, mamy foil, foil, foil Plainsa. Jedziemy. Ok. To może być dobry booster, ale nie musi, co nie? Fajny art. Podoba mi się. Evangel of Synthesis. Ok. I... Oh god. Self-Assembler. Brushland. Mhm. Aha. I common. Okej. Pamiętacie, jak mówiłem, że to może być dobry booster? No. Może miało duże znaczenie. Teraz booster Maćka. Mm, Maciek ma szansę na The List. Eee, szup. By, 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 by. Demolition Field. <clears throat> Go for the Throat. I Obstinate Brow. Dobra, ten. <laughs> Foundry Inspector. Ech. I Ashnod, Flesh Mechanist. Okej. Okej. I Common. I o! Nie, no, nie. E, e. No, no. Mm-mm. Cztery mytiki jak na razie się trafiły. Teraz czas na mój booster. Powoli się zbliżamy do, do końca. Siup. Mm, to Helm of the Host chyba z artu. Mógłby zamiast artu nam się po prostu trafić Helm of the Host taki, ale... Mm. Dużo gruzu, dużo gruzu, uwaga. Du, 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 du. Przed sekundką to trafiłem. Dosłownie taki sam był. Czy nie zaczęliśmy w ogóle boxa od dwóch takich? Chyba tak, tylko jeden był w folii. Siege Veteran. Mhm, aha. O! Sprawdzam, czy to jest na pewno dobrze. No, mam mytika jakiegoś. Uuu, chyba trafiliśmy jakiś pieniądz. Pieniądz, bo mamy Saheeli Filigree Master, ale chyba to jest... Mm, nie wiem, ile jest Planeswalkerów. Dwa czy trzy, to chyba to jest najtańszy. Co nie zmienia faktu, że jest foil full art. Foil full art wygięta. Tak, to jest to. I wygląda całkiem nawet nie najgorzej, chociaż jakbyście zauważyli, jak weźmiecie te karty full artowe, są trzy chyba tylko w sensie, albo cztery, to wszystkie są niezbyt dobrze narysowane. Widać, że mało komputerowo zrobione, ale są tak narysowane Jakby to powiedzieć. Jak gdzieś tam trafiłem Urzę bodajże, full artowego i nie wyglądał za dobrze. Nie wyglądał za dobrze. Maciek, czas na twój booster. No Maciek, ja nie chcę być jakiś nie, nie ten, ale ja powoli cię doganiam, wiesz? Jest trzy dwa. trzy dwa, więc to nie jest tak, to nie jest taki hop siup. No i proszę bardzo, jest swamp. Tu mamy tak, tu mamy, a tu w ogóle dobry ten, mamy Bushwhack, Blanch, Blanchwood Armor, mamy ten Levitate Statue i Monastery Sisters, to jest bardzo dobra uncommon. O, mamy Inspiring Statuary, dobry przedruk. Uj, mamy Mythica, uwaga. Saryth Greatwurm, tak, ta karta, co na prereleasie się zastanawiałem i tak, jest dobra, zgadnijcie w jakim formacie, Commanderze, tak, ale jest dobra, jest dobra, jest okej. Oj, będzie karta z The List, z tego co widzę. I common. Okej. I The List! O, reklam... He? Reclamation Sage Time Shifted? He? Takie rzeczy też wrzucałem do list. Okej, dobra, ale to jest akurat całkiem nie najgorszy traf. Ej, dobra, jest cztery dwa, coś się dzieje na tym Battlefieldzie, nie jest jednoznaczna ta bitwa. Jeszcze kilka boosterów zostało, jeszcze każdy ma szansę. A to jest... Thopter? Chyba, nie wiem. To jest Swamp, to jestem pewny akurat. Widziałem już kilka takich i... Dobra. Eee... Dobra, ja mam znowu jakiegoś full arta. Może tym razem Urza nam się trafił. Eee, nie, Mishra. Okej, Mishra. I Mishra też jest tak. No okej, jest ładny, ale też jest średnio. Buzia taka średnia narysowana, ale okej, okej. Jest, jest full art, full art Mishry i jest Foundry Inspector. Na niego czekaliśmy. Nie. Jest... Czekajcie, ten Mishra mi się trafił w jakimś dziwnym slocie. Przed, przed tym? Dobra, I don't get it. Transpider. Common i... Tireless Provisioner. Czy przypadkiem nam się wszystkie karty z The List nie trafiły zielone? Jakiś taki dziwny ten... Maciek? Teraz czas na twój booster. Wow, weird art. I token z tyłu oczywiście, why not? Island. Tu, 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 tu. Uuu, Battlefield Forge, ładny jestem. Szał. Myślałem, że mi się karta przykleiła. I Chromatic Star. Trzeba dobrze zapowiadać te uncommony, to może jest szansa, że się tam wiecie. O i Blast Zone, uuu. Już, już opowiadałem o tym, że to jest ładny art i na pewno ładny full artowy będzie wyglądał. I na końcu, tak, nie kto inny jak Common Foil. Już na tych kubkach mi się zrobił bajzel, ale tak jak mówię, mytiki najważniejsze. Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Teraz mój booster. Dużo tych schem artów się robi. O, u, jeszcze dostałem tokeniki z tyłu. Dobra, mamy Mountaina full art. Tyryryryry, ry, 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 ry. To już tu będzie? Tak. I uwaga! Burnisha.
W ogóle w tych slotach to są praktycznie same, same uncommony. Jesus Christ, żeby trafić w ogóle coś w tym. O, mam drugi, czekajcie, bo zacząłem gadać i pewnie będzie. Eee, jest R K. O, Defense Grid, okej, that's not bad, ale co nie zmienia faktu, że praktycznie w każdym boosterze mamy uncommona, czyli tutaj działa jak common, tak? No bo to jest. Mam Mythica, doganiam Maćka, jest dobrze. One with the multiverse. You may look at the top card of every any time. You may play lands and cast. Okay. Once during each of your turn, you may cast a spell from your hand or top of. Okej, taki mi, mini, mini Omniscience, mini Omniscience. Co nie zmienia faktu, że to ja tu powoli doganiam. Maciek próbował mnie przebić tutaj tymi Transformersami, ale <laughs> ja się nie daję, ja tu już powoli jestem, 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 jestem metr za nim tylko. Biegnę dalej, biegnę, biegnę. Dobra, Swamp. Idziemy dalej. <clears throat> Czyli powinien nam się trafić jeszcze jeden, e, jeszcze jeden e, ten Transformers, tak? Może on tutaj trochę szeregi nam przeczesze. Okej, dobra, Uncommon i... Mm, mamy Erkę, Lodestone Golem, zawsze coś. I Erkę, Battlefield Forge. Maćku, chciałeś full arta czy takiego? Teraz już będziesz mógł sobie wybrać. I common foil. Okej. Mój booster. Trzy boostery nam zostały po tym boosterze do rozwikłania zagadki. Komu lepiej poszło lub komu gorzej poszło. Dobra, mamy Plainsa, mamy Giant Growtha. To jest mój booster. Mój, mój, tak. Dobra, jedziemy dalej. Mm, pup. Już w ogóle rzucam te karty jak szmaty. No i co? I co? I mamy po remisie. Mam Mythica i to jest chyba Transformers. Jop, Slicer. Ciekawe, w co się przemieniasz. Obstawiam. Samochód policyjny? I don't get it. A tu mam Mazemind Tome. I uwaga! Nie, High Speed Antagonist. No, jakaś fura. Okej. Get, get it. Ha, po cztery my... W sumie nie przewidziałem tego, jeżeli będziemy mieli porówno cenę z tym boosterem. Dobra, whatever. Coś wymyślę. I R K. Soul Patrician. Exile target non-land permanent for as long as it remains exiled. This owner may play it. A spell cast by an opponent. I don't think it's good. O, mam R K foil. Oh god. Oh god, to niegrywalna R K. Dobra. Uwaga, who will win? Who will win? Wydaje mi się, że wykorzystaliśmy już wszystkie sloty mythików Transformers, więc... Hmm, więc, więc nie wiem, czy trafi nam się jeszcze jakiś zwykły mythic, żeby ktoś przerzucił szalę. Na pewno w tym boosterze Maćka jest full art jakiś. Może będzie tutaj ten Urza, może będzie Saheeli, może będzie nawet Teferi. Jest to Urza, Urza, Urza. Ten, ten źle narysowany Urza, z buzi mu źle widzę, po prostu. Po prostu, ale okej, jest, egzystuje. I Well of Lost Dream. Dobrze widzieć Erkę w tym slocie zamiast czegokolwiek innego. I prawie Shatterstorm. Nie, co, to się inaczej nazywało. Corrosion? Corrosion Rain? Coro, Coro, Acid Rain? Nie, nie pamiętam, ale to jakoś się nazywało. To zielone było. I Uncommon Forging the Anchor. Mój booster.
Po tym boosterze zostały nam po dwa. Ile trafiliśmy kart z The List? Cztery? Nie wiem, czy to jest normalna pula, czy... Commony, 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 uncommony i... Liquimetal Coating, yeah. R K, Cash and Welcome, okej. I uncommon, nic. No, Maćku, przedostatni twój booster. Dwie ostatnie szanse na jakiegoś mythica. Chociaż teraz już w, pewnie jak mamy po cztery, to wolelibyśmy już teraz nie trafiać mythica, to dostaniemy wtedy booster. Znaczy, ktoś musi, <laughs> ktoś musi mieć mniej. <laughs> Więc zobaczymy. Dobra, jedziemy. Ty, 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 był Swift Spearka była. Chociaż to, to jest Swift Spear teraz, bo to jest facet czy kobieta? Nie, to jest kobieta? Facet? I don't get it. Dobra, uwaga. Bum! O! Maciek ma Staff of Domination jako Mythic, jako Archive, okej. I R K. U, to jest chyba to, co się... Jop, jop, to tworzy największego Planeswalkera w historii Magica. Mamy tutaj to i uwaga, jest The List, jest R K z The List. Oldhim, Guardian Outcast, to jest w ogóle Secret Lair, tylko non-foil. I don't get it. Okej, proszę, <laughs> ty się tym zajmij. pięć versus cztery. Jak na razie sytuacja jest clear. O, ja dostałem z podpisem. To jest Ramos chyba, jeżeli dobrze pamiętam, nazwę tego smoka Commandera pięć C. I basic, why not? I, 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 i. No, bijemy się, bijemy się łeb w łeb, crap, crap mythicami z tego, chociaż Maćka chyba więcej jest Staff of Domination wart niż moje Mind's Eye. But still, po pięć mythików, ostatni booster, przeczeszę, przeczeszę te szereg, mam nadzieję. I na końcu jest common. Maćku, oto twój ostatni boosterek, ostatnia szansa na nietrafienie mythica i dostanie boostera gratis. I don't know. Jak, <laughs> jak się... Oh my godness. Okej, to jest nice. To jest Phyrexian e, procesor chyba, ale bardzo ładnie narysowany, podoba mi się. Jeżeli tak wygląda ta karta, to bardzo mi się podoba. No dobra, jedziemy. Forest, tiru, riru, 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 uwaga. Tu, d, tu, d, tu, d. Solgate Lantern. Tu, d, R K. I, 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 come on. Mhm, aha, mhm, aha, dobra. To teraz jak ja trafię Mythica, to Maciek dostaje boostera. A jak nie, to będę musiał coś wymyśleć? E, wymyślę coś. <laughs> Pokażę Maćkowi filmik i powie, zapytam, co on o tym wszystkim sądzi. Dobra, mam Basica i mam kartę z The List. Uuu. I tak, i tyryrere, tyryrere, tyry, tyry, tyry. Okej.
He? No czekajcie, to jest R K z Commandera? No. Weird. W całym boosterze nie trafiliśmy żadnej takiej karty. Czemu akurat teraz się trafiła? I don't get it. I... Oh god, prześladujesz mnie. I R. <laughs> Ostatnie dwa miejsca. Dobra, najpierw weźmy The List, bo tam raczej nie ma... Tak, The List jest Leather Armor, W T F. I to jest ostatnia szansa na Mythica. Proszę bardzo! pięć versus pięć. I don't get... I, I, don't, I just don't get it. No dobra. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że z ekstra trafień mieliśmy dwa mythiki takie, tą Saheeli, a tak to jest tak... A, i Maciek miał jakieś dwa dobre. A, Chromatic Lantern i Thorn of Amethyst. O, to były dwa dobre. A, i Maciek miał też dwa foilowane te, foilowane Old Flame. Dobra, dzięki za oglądanie. Tak wyglądał set box Brothers War i do zobaczenia w następnym.